Cześć, tutaj MarcInn, witam w kolejnym odcinku z Call of the Wild the Angler. Kolejny odcineczek, no dzisiaj taki troszkę dla mnie smutny ten odcinek będzie, bo po prostu przyszła burza. No i prąd zniknął, tam na 3 sekundy normalnie. Nic takiego więcej, no i po prostu konto mi się zresetowało z 51 do pierwszego poziomu. No i co? No i trudno, no tak jak widzicie tutaj na tym filmie, to jeszcze było, to jeszcze film ten zrobiłem, to było wczoraj. Wczoraj albo dzisiaj rano. Wczoraj. Czyli dzisiaj rano byłem w pracy. Wczoraj wieczorem zrobiłem ten filmik, jak tutaj <laughs> sobie jeżdżę samochodem po tych schodach wielkich, to możecie sobie dojechać samochodem, tak widzicie, no właśnie czwarty poziom. No i co? Tutaj po prawej stronie jest takie bajorko, gdzie złowiłem diamenta Golden Trouta, ale ja się wybierałem, no wczoraj tutaj łowiłem właśnie na tym jeziorze, jeszcze tam później takie będziecie mieli lepsze ujęcia, bo tutaj to jest tak troszkę dalej właśnie z tego miejsca, gdzie tam złowiłem tego Golden Trouta diamentowego. O, tutaj macie, no właśnie na tym jeziorku łowiłem sobie albo, no, Lake Trouta albo Palię, no jak tam kto woli. No i tak nawet nieźle mi szło, no i dzisiaj sobie tak myślę, dobra, dzisiaj to sobie idę złowić diamenta, tego Lake Trouta. Wiadomo, no już na 51 poziomie, no to tam mam tę najlepszą wędkę, to nawet nie musicie być na 51 poziomie, bo te poziomy tutaj w tej grze, one nic w ogóle nie znaczą. No i tutaj właśnie macie, gdzie złowiłem sobie tego Golden Trouta diamentowego. To nie jest żadna misja, ja sobie po prostu poszedłem tam, no i sobie go tutaj po prostu złowiłem i tyle. No, a przynętę tam zaraz sobie to wszystko tam zobaczycie na co, gdzie i po co. Oczywiście <laughs> na prędkości 1, bo jak zobaczycie rybę, no na początku zwijacie tam na 2 czy 3, zależnie od ryby, zależnie też od waszego kołowrotka, bo zależnie od tego, jakie ma przełożenie, na przykład jak ma 6 do 1, no to łowicie na 2, jak ma tam z 5 czy tam 4, no to łowicie na 3, no bo wiadomo, wtedy tej żyłki mniej zwijacie. No chociaż tyle mechaniki w tej grze, no. <laughs> Chociaż tyle tej mechaniki w tej grze, tego łowienia, no ale to chyba by było na tyle, no więcej tego nie ma. No i taki diamencik 4 kg 110 gram.
To był prawie... No już właśnie wiem, po co są te z prawej strony, te tam do góry strzałki i w ogóle to wszystko, no bo to jest po prostu, że o 0,97 kg ta ryba jest większa od mojej poprzedniej. O to chodzi. Dobra, no a swimbaita go złowiłem. Takiego to był swimbait trójka. Z tego co pamiętam, no bo no tak wam mówię, no to wszystko poszło się tam rypać po prostu. No i co? No ale tak sobie oglądałem ten kanał, to było we wtorek, po egzaminach, właśnie bo miałem we wtorek egzaminy, w pracy nie byłem, na egzaminach byłem i sobie myślę, no TK tam się męczy, pozdrawiam serdecznie, bo fajny, fajny ma kanał, fajnie sobie tam poławia te rybki, no o wiele większy youtuber ode mnie, to dla mnie to jest w ogóle king i boss i prawie jak Bóg. No Bóg to może nie, no ale no wiecie, o co chodzi, no o wiele większy. Sobie myślę, no łowi te tam jakieś basy niebieskie, czy tam jakieś też szczupaki z tych misji, gdzie tam zawsze właściwie złowicie diamenty. No później już pewnie nie, bo tak to jest w tych misjach, że to jest tylko, żeby was tam <laughs> zachęcić chyba, albo nie wiem, o co chodzi. W ogóle nie wiem, po jaką cholerę są takie misje, no ale tak sobie pomyślałem właśnie wtedy, dobra, ja pieprzę, ja tam jakichś basów niebieskich nie będę łowił, ja tam sobie idę na te palie, na Lake Trouty z tą wędeczką najlepszą, z tym castingiem. No i co? Oczywiście jeziorko, to jest jezioro na południowy zachód, najbardziej oddalone. To tam macie w lewym dolnym rogu. Będziecie mieli to jeziorko, to tam bardzo łatwo jest trafić. <laughs> No to ja samochodem tutaj <laughs> dojechałem, no to każdy dojedzie. No i co? No i jigujemy sobie tutaj. Ja zakładałem oczywiście haczyki 3.0, jeśli chodzi o tego gruba. Nie wiem, to ta niebieska taka ta gumeczka. Niebieska ta gumeczka, zarzucacie, czekacie, aż to wszystko tam wam ten cały, to wszystko wam opadnie, to co macie. Nie w majtkach, tylko na wędce, no żeby tam opadło na te 38 metrów, no zależy też, gdzie rzucicie, bo ja to też sobie rzucałem w różnych miejscach, nie tylko w tym jednym, no i tak głębokość tam się różni, no tak widzicie, już jest 39 metrów. No. Ale no ryba walczy po prostu, no i to dlatego też się tak zmienia. No i sobie <laughs> wtedy, no idziemy na te palie, no w diamenta chcę. No diamenta wczoraj nie było, czy przedwczoraj. No ale były jak same, praktycznie same złotka, bo to były ryby chyba, z tego co pamiętam, wszystkie powyżej 11 kilo. No i tam dwie mi się zdarzyły.
powyżej 15 kg. No to już takie fajne, fajne palie. No wydaje mi się, że taka trofka, ten diament to będzie około tam 20 kg ważył. Tak samo próbowałem na sumy w innym miejscu. No ale coś mi z tymi sumami tam nie wychodzi. No tutaj na te palie... A, no właśnie dokończę. Na palie używałem haczyk 3.0, 4.0. 3.0, jeśli właśnie chodzi o tego gruba, jak widzicie właśnie teraz na ekranie. To są największe te gruby, bo największe przynęty sobie tam pobrałem, pokupowałem. One i tak są tanie, to tam będzie was stać. Nawet na trzecim poziomie. To już możecie sobie je kupić. I na tego shada, na żółtą gumkę, tą taką rybkę, no to używałem haczyk 4.0. Próbowałem na... A nie, to na robaka tego nie próbowałem na tą gumkę, bo to było na suma próbowałem. No i właśnie tutaj sobie tak poławiałem. Czy je się ciężko wyciąga? No nie, no. Tutaj w tej grze to się <laughs> żadnej ryby jakoś ciężko nie wyciąga, chyba że macie po prostu za słaby zestaw. Jeśli macie za słaby zestaw, to tej ryby nie wyciągniecie i tyle. No ona się tam będzie z wami szarpać, aczkolwiek waszych starań. W prawo, w lewo, w przeciwną stronę, gdzie tam ciągnie was ryba, to ona i tak wam <laughs> najczęściej no ucieknie, choćbyście się siłowali tam pół godziny, no bynajmniej z mojego doświadczenia tak jest. No ja się siłowałem z jedną z 40 minut, no i co? No i już znudziło mi się. <laughs> Znudziło mi się. Ona cały czas, ja ją przybliżałem tam z 5 metrów, a ona uciekała 10 metrów. No to no po prostu uciąłem żyłkę i tyle, no bo <laughs> to tak było przez, no łowiłem ją 40 minut, no i 30 minut było to samo. 10 metrów w tą, 5 metrów w tą i to tak w kółko, no to w cholerę. Poszedłem, kupiłem lepszą wędkę i złowiłem w końcu ją i to jeszcze pewnie większą niż taką, jaką wzięła. Co robimy tutaj na tym jeziorku? No ja po prostu no zarzucałem zestaw. Do tego jeszcze, no co? Kiedy to wszystko opadło już wam, no to co? Robimy jig. Myszką ruszamy do góry, w dół. Tam macie ten właśnie taki wskaźnik, gdzie wam tam leci ten pasek. No to sobie na tym wskaźniku pasku Możecie mniej więcej tak tempo ustalić, że jak kiedy on się kończy, to dacie w górę, czy tam w dół, no i za każdym razem, kiedy dochodzi do góry, to po prostu do góry albo w dół robicie na jiga. No możecie tam też inaczej pewnie, no ale <laughs> ja tak robiłem, jakoś to mi tam działało. Takie rybki, takie palie, lake trouty sobie tutaj połowiłem. Jeszcze coś miałem mówić, no ale już właśnie zapomniałem, co to właśnie <laughs> miałem mówić. Coś, co to było? No nie pamiętam, co to było. Zaraz może mi się przypomni, to jeszcze dopowiem. No tutaj widzicie, no. Rybka wychodzi. Fajna, 14,93. Nie wiem, 20 160 to nie wiem jeszcze, co to jest, ale to jest o 4,5 tysiąca więcej niż mój najlepszy rezultat. No były najlepszy rezultat, bo teraz jestem w ogóle. No tak, za przeproszeniem to w ciemnej dupie znowu jestem, bo muszę wszystko dymać od początku. No. Tak jakby mówiłem, przyszła burza, prąd zniknął, włączam grę z powrotem, jestem na pierwszym poziomie. No ale to dobre. Na Steamie tam napisałem, że po prostu konto mi się zresetowało, no i tam mi powiedzieli, że no było 15 przypadków takich tylko. No i tyle. Mi powiedzieli i no i co? No i na razie. Kupiłeś grę, to teraz się męcz od początku. No i dlatego no. Co mam wam więcej powiedzieć? Tutaj na samym końcu będziecie mieli chyba te dwie największe moje palie. Bo to były... No, jednej to chyba nie mam. Nawet nie wrzuciłem. No, wrzuciłem tam chyba największą, 15,5 kilo prawie. No, 15,3. To była ta największa moja palia. Szkoda, że nie było trofki. Na dzisiaj się przygotowywałem na diamentową, no ale po prostu teraz zbieram pieniądze, kupię sobie z powrotem tą wędeczkę, żyłeczkę, te wszystkie przynęty i spierniczam tutaj. No, nie, po prostu no, załatwienie mi konta nie przeszkodzi mi w tym, żeby złowić tą diamentową tutaj palię. No nie wiem, czy tutaj, czy gdzie indziej, no ale no, spróbujemy tutaj. No tutaj dobrze brały. Nie zawsze biorą, bo to wiecie też od pory tutaj zależy, no aczkolwiek temperatury i tam pogody i wiatru, no nie mamy ani godziny nawet, no bo tu w ogóle dzień trwa 4 godziny, a noc trwa pół godziny, no to ja nie wiem, o co w tej grze chodzi.
No ale tak to już tutaj jest. Dobra. Zostawię was z tą palią. Ja się żegnam. No i idę levelować się z powrotem, no cholera jasna. No ale tak to już jest. Dobra, trzymajcie się ciepło. Dobrej nocy. A, no ja życzę wam dobrej nocy, bo to wieczorem nagrywam. Życzę wam dobrej nocy albo dobrego dnia. No i co? No ta to jeszcze nie jest taka wielka, ale zaraz będzie większa. Dobra, trzymajcie się ciepło i do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć!